Take me by the hand and just lead. 'Cause here I don't
Staramy się nadążać za potrzebami klientów, więc sądzę, że to powinno się sprawdzić, gdyż mamy teren rekreacyjny praktycznie w centrum miasta, wśród zieleni.
You just lead the way, you just lead the way,
Mamy tutaj zorganizowany punkt gastronomiczny, jest catering z hotelu.
Lead the way, you just lead.
Są napoje dla dorosłych, dla dzieci, piaskownice przy stolikach tuż pod okiem dorosłych. Także idealne miejsce, żeby przyjść całymi rodzinami. Dzieci na pewno znajdą coś tutaj dla siebie.
You just lead the way, you just lead the way, the way.
W tej chwili sondujemy potrzeby naszych klientów, patrzymy, co się cieszy większym, co mniejszym zainteresowaniem i będziemy za tym nadążać.
'Cause here I don't belong.
Bliskość dla tych, którzy mieszkają niedaleko, nie trzeba jechać gdzieś daleko autobusem. Ci, którzy przyszli, mówią, że tutaj wrócą, widocznie się podoba.
'Cause here I don't belong. I need something to guide.